Masz pracę zdalną, no to oczywiście możesz mieć do tego odpowiednią wizę, a ci ludzie nie kupowali tej wizy, tylko właśnie korzystali z tego ruchu przywileju, ruchu bezwizowego. I osoby, które też nie mają tutaj żadnej wizy ani biznesowej, ani edukacyjnej, ani rodzinnej, no to teraz muszą zaczynać kombinować. I to nie są już turyści, bo umówmy się, że cała teraz ta awantura w necie, czy to narzekanie, to jest to, że o nieruchomości się nie będą sprzedawać, inwestycje tu się nie opłacają, Tajlandia absolutnie w tym momencie leci na dno. Nie, moi drodzy, ona nie leci na dno, ona idzie do góry. Zmienia się, rząd w tym momencie chce to absolutnie wyregulować i postawić na innego turystę i postawić również na pewne rozwiązania, które już tutaj są, bo inwestorzy mogą mieć zupełnie inne wizy. Ci, którzy tutaj pracują, też powinni mieć odpowiednie adnotacje w paszportach i też za to trzeba po prostu zapłacić. Czyli statystyczny Kowalski, on przylatuje tutaj na dwa, trzy tygodnie, wydaje pieniądze, wynajmuje dobre mieszkania, konsumują tutaj życie, no i oczywiście lecą dalej. To jest turysta.
Varsovia Estate, twój polski adres w egzotycznej Azji. Ogarniamy wszystko.